Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii e, Pograjmy w Minecraft. O tak. E, gdzie trochę zmian tutaj zaszło. Nie chciałem wam tego pokazywać na razie, ale dobra. Niech będzie. Tak to teraz wygląda. Zmieniłem cobblestone na clearstone. Wszędzie. Tu jest, bo zazwyczaj jak chciałem iść do kopalni, to musiałem w nocy, gdy były potworki, iść, a teraz zrobiłem takie przejście. Tutaj wchodzimy. Tym, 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 tym. I jesteśmy w domku. Czekajcie, coś mi tu... Aha. Mm. Aha, nie tu. Takie tajne przejście choćby. To jest... Tak, trochę tych owieczek pobiłem. A zresztą za chwilę wam wszystko powiem. Tak. Dobra, to idziemy do kopalni. No, spokój. To tak. Pierwsza stacja. Tutaj mam wszystko, co zebrałem w tamtym odcinku. Znaczy, no, w tamtym odcinku. Tutaj trochę jeszcze żelaza znalazłem. Tutaj reszta. Pozabijam krówki, żeby zrobić kilka zestawów ubranka, ubranek. Tak, co tu mamy dalej? Tak, tutaj mam mleko. Dobra, idziemy do następnego piętra i... O... Nie patrzcie, tam nic nie ma. Yy, tutaj jest moje piętro, które zrobiłem już w tamtym odcinku. Tutaj mam cobblestone, yy, ogólnie stone, wszystko ze stone'u i gravel. Cobblestone. Tak. Hopa. Tutaj mam pokój do eksperymentów. Jeszcze, o kurde, jeszcze w nim nie eksperymentowałem. Tutaj taki nie, żyrandol, trochę mi nie wyszedł. No i taki pokój do eksperymentów, nic na razie w nim nie ma, bo chciałem wszystko z wami robić. Trochę tutaj tylko zmian porobiłem bez was. Tak, i lecimy w dół, w dół. Poszerzyłem trochę. Tutaj znalazłem trochę żelaza. <clears throat> Wszystko, wszystko co znalazłem nie wydobywałem, bo chciałem, żebyście się ze mną wydobyli tutaj lawa. Tutaj żelazo. <clears throat> No i tam już dalej nie kopałem, bo mi się nie chciało, szczerze mówiąc. To potem wydobędziemy. Tak, potem tu kopałem. Patrzcie, ile węgla znalazłem i diament za węglem był. Dobra, idziemy dalej. I tutaj, szczerze mówiąc, się trochę zawiodłem. Nie chciałem tutaj wchodzić, ale tylko chciałem tak przetestować i się zawiodłem naprawdę. Bo tu nie było... O, żelazo. Jak miło. Tutaj w ogóle nie było potworków. Weszłem tutaj na hardzie i tu nie było w ogóle potworków. Tu są chyba cztery albo trzy pomieszczenia z lawą. Wszędzie jest lawa. Ale to już potem będziemy to wszystko wydobywać.
Później wejdziemy tu najhardziej, żebyście mi uwierzyli. Na razie tego nie wydobywam, nie chcę. Szczerze mówiąc. Wypiję mleko, super. Dobra, idziemy do góry. Trochę to będzie monotonne. Ale trzeba. Tutaj po postawiłem pochodnie. One są między tymi, między, kurde, drabinkami, ale po drugiej stronie. Dobra, co jeszcze? Jeszcze. A, tutaj posadziłem dwa drzewka. Tu wyciąłem praktycznie cały tak, no tutaj ten, co było, ten taki lasek tutaj ogołocony cały posadzimy potem. Tak, tutaj to. A tutaj pokażę wam za chwilę, jak zrobić takiego mob trapa. Zrobiłem go, żeby może jakiś tam od czasu do czasu coś wleci. A on działa w ten sposób. Tutaj na przykład leci stworek, zabija się o tą lawę i rzeczy spływają tam. I może coś mam już? Nie. No i tutaj wylatuję. Chcę zrobić coś takiego, że jak będą tutaj, to będą naciskać przyciski, będzie mi się świeciła lampka. Ale to już w przyszłości. No dawaj. Dawać, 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 dawać. Dobra, dawać, nie przestawać. Super. Jakoś, no nie złapałem tutaj jeszcze nic. Od kiedy to zostało zrobione? To zrobię, zostało zrobione dwie minuty temu. <laughs> Dosłownie. Za chwilę wam, znaczy no, w następnym odcinku pokażę wam, jak zrobić takiego trapa. Tutaj światełko, żeby stworki przychodziły, albo, czekajcie, może zgaszę to, dlatego nie przychodzą. Światło będzie to ma lawa. Dobra. Tutaj te drzewka wyrównam, żeby było ładne. Super. Wow. Jak pewnie zauważyliście, mam oryginalnego już Minecrafta. Tak, zmieniłem sobie skina na Naruto. Wiecie, NaruciakM i... Ach, no i... Dobra. Co z nowości jeszcze? Co z nowości? A, jeszcze u góry, na, gór, na górnym piętrze. Tak, idziemy, idziemy. Tutaj tajne przejście. Za wełną. Łaza. U, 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 u. Kurde, dwie mi się dało.
No, mam nadzieję, że ten trap będzie działał. Bo nie testowałem go, sobie tam porobiłem parę obrazów. Żeby było przytulnie, idziemy do góry. Nie patrzcie się. Kurde. No idziemy. Wchodzimy. To jest obrazek. To jest taki wielki obraz ninja. Yy, tutaj taki nad łóżkiem moim, takie łóżko małe sobie zrobiłem yy, obrazek. Tak, żeby mi się śniły fajne rzeczy. Nie żart. Yy, idziemy do góry. Tak. Krówka może wleci. Może tam wejdzie. Zobaczmy. Wejdź, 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 kurde. Dobra. Tutaj też dużo owieczek było zazwyczaj, ale jakoś nie ma tym razem ich. O, tam są. Nie chcą mi wchodzić do moich trapów. A, bo tam jest za jasno. A rozwalę to. Bo one tu siedem są pochodnie, a wy macie iść do trapa. No, wełna. Super. Do trapa idźcie. Może coś już jest. Postawię sobie pochodnie. Fajnie by było, jakby się coś tam złapało. Dobra. Nie będę czekał, aż się coś złapie. No, wchodź tam. Tak, i to tak działa. Widzicie? <laughs> Tutaj leci zwierzę. Tutaj go przepala, a rzeczy sobie spokojnie lecą tam. No, no, idziesz, idziesz mała. No, albo mały w tym wypadku. <laughs> No, wchodźcie tu. O. Nie, owca, ty nie, ty nie, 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 nie! Kurde. Czemu owca? Wolę świnie, a nie owce. Owce mogą żyć, ale świnia idź tam. Wyrównam tu. No i wchodźcie tam moje stworki, kochane. O, chyba zagłośniła trochę muzyka. Chyba mnie przygłuszała trochę. Dobra, idziemy. Tutaj tak przyjść. A, tutaj ten cave co jest obok nas. Miałem po co tej dekni. Na razie jestem na peacefulu. Chciałbym zobaczyć, jak działa ten mój trap. O, krówka. Wpadnie? Może wpadnie?
To nie jest chyba pułapka na kurczaki, bo kurczak zajmuje jedną kratkę. O, jajo. Może coś wykluje. Nie. No, kurczak, idź, idź. Albo zaszalej. Świnia. W tobie nadzieja. Idź. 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 W tobie nadzieja. Kurde. A właśnie miałem wam pokazać, co mam w skrzynkach tutaj. Co mam tutaj w skrzynce. O, tutaj powiększyłem drzwi. I patrzcie, ile mięcha. Pozabijałem tych świnek. Porobiłem. Tutaj tak. Taki zestaw do przydomnego. Przydomnego. Ym, do tej mojej... Ym, kurde. Do tej mojej plantacji. Super. Rośnijcie, rośnijcie. Tatuś jest z was dumny. Z was dumny. Tak, to, to, seeds, to... No fajnie by było, jakby coś się chwyciło do mojego trapa. Oprócz tej krowy, co ją tam wrzuciłem. O, świnie, świnie. Może tam wejdzie. No idź, idź. Tak, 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 świnia, proszę. Kurde. No idź. No idź. No idź, kurde. Może tam wejdzie, idź tam, idź tam, świnia. Tak, tak, idź, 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 idź. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra świnia, dobra świnia. Hej. Jestem slime. No. No i patrzcie. No i nie dała nam świnka chyba nic. To nie, to nie dlatego, że się jakoś trap źle działa, tylko po prostu no nie za każdym razem świnia na przykład nam coś da, nie? Kurde. Czasem mi się ten Minecraft, mimo że jest oryginalny, to się ścina. Kurde, znaczy, no tak buguje choćby. Fajnie by tam jeszcze jakaś świnia, idź, idź tam, idź, kochanie, idź. Idź, taki smutny ryjek, idź, idź. Idź spokojnie, spokojnie. Spokojnie, idź, idź, tak, tam, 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 tam. Nie, nie skręcaj tam, tam, dobrze, no. Patrzcie, no idzie. I szynka sobie spływa tam, tam bacon. Mój kochany bacon. Tam sobie spływa i wchodzi. No. Zobaczmy, ile mam prezentów, albo jeszcze nie. Powpycha tam, powpycham tam jeszcze parę y, zwierzątek. Świniak. Biegnij, tak, tak, tam, tam, tam. Tak, tam, tam, tam. Kurde. Tam, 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 tam. Tak, dobry, dobra świnia. Dobra, dobra, idź, idź. Hihi. To coś, to coś. Nic nie dała.
Może ty będziesz dobra? Idź, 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 kochanie, idź, idź. Nie w tą stronę! I tak, i ktoś wa z was mi podał, nie pamiętam już niku kolesia, że na F trzy się to sprawdzę, tak, dzięki bardzo. Wysokość. No idź, idź. Dobra, krówka. F trzy, czyli gdzie to pisze w ogóle? Czak. O, wpadła sama. Bardzo fajnie. Nie wiem, ten bacon się spalił, czy... Trudno. Co ma tu mamy? Mięsko, skóry i... Coś jeszcze? Nie, nic nam nie da, tam jest świnia. Ale z niej świnia. A, nie mogę jeść. To chyba było na tyle z nowości. Cześć, owca. Tyle mam tej wełny, jeszcze jej biję, no. Sadysta ze mnie. Jakim cudem ta krowa się tam dostała? Ui. Ui. Za Narnię. Już się dzień robi. No, pokażcie. Może jakieś stworki się jeszcze zrespią. No. Nie. Jeszcze na Peaceful to będzie taki odcinek peacefulowy, bo nie grałem dawno na nim. Super. Czyli, że trap działa. Bardzo mnie to cieszy. Więc w następnym odcinku pokażę wam, jaki, jaki, jak zrobić takiego trapa. I sobie wam, no i jeszcze wam coś pokażę zapewne. Więc żegnam się z wami, NaruciakM. Z nowym skinem. Pożegnam się z wami w normalny sposób, tak jak większość to robi. Czyli tak i F jeden, tak, F jeden. I, i czekajcie, zejdę. Y, nie, aha, dobra, tak, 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 super. Y, nie, nie, o, dobra. Więc żegnam się z wami. Pa, pa!